Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Hatekame, a dziś gramy sobie w WOTA, jest to już nasz trzeci odcinek i zagramy sobie dzisiaj dwoma czołgami. Ha, jednym pięciotierowcem i w sumie drugim też, ale e, niestety gdzieś się zapodział na bitwie, ja nic o tym nie wiem. Dlatego zacznijmy sobie na razie sztukiem trójką, a później zagramy właśnie, jak już Rumuny mi oddadzą, Type trzy Chi-Nu, którym, o którym już wspominałem w poprzednim odcinku, iż e, będę go kupował, kiedy tylko będę miał e, doświadczenie. No i cóż, przejdźmy już do gry, żeby tutaj już nie przedłużać. Wciąż jestem lekko przeziębiony, ale to mi bardzo nie przeszkadza. <clears throat> No i od razu na sam początek mamy w miarę e, ogarnięte tiery, czyli mm, zapowiada się jak na razie ciekawie. Mamy jeszcze jakieś szanse, nie dobrało nam siódmych, szóstych i tak dalej.
Do boju.
Hmm, good luck and have fun. Czasami można spotkać naprawdę miłych ludzi w grach. <laughs> Czasami. <laughs> Moglibyśmy pojechać, e, od razu spróbować zajmować punkt, ponieważ e, w sumie sporo grałem na tej mapie jako e, na bitwie spotkaniowej i najczęściej właśnie coś takiego się dzieje, że e, walczą ze sobą tam przy zamku. To jest w ogóle zamek? Chyba tak, tak mi się wydaje. I o, tutaj jedzie dużo mniejsza część wojsk, dzięki czemu jest otwarta droga. A tam i tak nie mamy jak strzelać. Ha. I oj nie. Nie wiem, czy opłaca nam się tu jechać. Byśmy, będziemy mieli na karku trzy czołgi z piątego tieru. Co nie będzie ciekawe.
Jeszcze do tego go nie trafiłem. Ne. Nieciekawie. Dobra, wyjedźmy. Niech będzie. Ustawmy się tutaj. To jest czołg lekki.
Gąsienica uszkodzona.
Właśnie tak myślałem. Ale na szczęście nie straciliśmy nic oprócz... Yy, znaczy nie zrobiono nam nic więcej niż tylko uszkodzono gąsienicę. Ładnie. Nawet trafiłem, nie no. O, szacun. I spróbujmy zająć tą bazę. Z tego co widzę, robią nam plecy.
Gąsienica uszkodzona!
Aha! Artyleria też już tu jest. Mm, nie, nie opłaca mi się teraz zostawać tutaj samemu. Znaczy samemu, samemu przejmować ten punkt, ponieważ to będzie tylko czekanie na śmierć. Skoro mnie widzą. Będzie to zro- trzeba zrobić po staremu. Co? A, dobra. Artyleria jest zabijana. Ja się kręcę w koło. Dobra. Cofam to, co powiedziałem. Wracamy na e, ten... Na, no, e, znowu nie mogę się wysłowić. Na... Znowu idziemy przejmować. O, lepiej. <clears throat> S U osiemdziesiąt pięć to jest chyba niszczyciel. Tak, to jest niszczyciel. Wow! Bardzo ładny, czysty strzał. I może uda nam się nawet zająć tą bazę przeciwnika. Znaczy w sumie przeciwnika. Neutralną bazę, o tak. To bardziej pasuje. I z tego co widzę, reszta jest... Aha, tu jeszcze są. Tu się jeszcze kręcą. Matilda. Niestety. Nie mam za bardzo jak w niego strzelać. A nie chcę wyjechać poza pole. Więc go po prostu poobserwuję. Zawsze też dodatkowe punkty za obserwację bodajże wpadają, więc też zawsze jakiś plus.
I znowu coś tu napieprza. No, mają dwie artylerie. Zapewne siedzą w bazie, więc po prostu nie siedzieć w kupie, ponieważ przeważnie tak... Dlaczego, stop... Dlaczego przestać... Dlaczego przestać, skoro można wygrać ten mecz? No właśnie, zresztą udało nam się. I znowu bardzo ładny mecz, a przy okazji mój Japoniec wrócił. No i bardzo ładnie, tysiąc doświadczenia będę mógł później jakoś wykorzystać. No i teraz przejdźmy do gry Type trzy Chi-Nu. A jestem jedynym tego typu czołgiem i chyba tak, znowu udało nam się trafić na w miarę ogarnięte tiery. Tylko jak teraz się czują te trójki w naszym i w przeciwnym teamie? <laughs> Śmieszny czołg. To jest w ogóle tak, to jest artyleria, nie czołg. Mój błąd. Myślałem, że niszczyciel, no ale w sumie dobra. To nie wygląda jak niszczyciel. <clears throat> To jest niszczyciel. Tak, to jest niszczyciel. Tak, wciąż są czasami dziwne lagi na serwerach po wprowadzeniu ostatniego patcha. A, więc zgadzę się tutaj z, z człowiekiem, z ludziem na czacie. Znowu zrobię coś takiego, że nie będę wyjeżdżał na razie naprzód, tylko poczekam, aż sytuacja się ogólnie uspokoi, gdzie ludzie się już w miarę ustawią i wtedy będę znał ich już mniej więcej pozycję, będę wiedział, jak manewrować. Hmm. Chociaż siedzenie tutaj... Czy, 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 czy to będzie znowu jakieś takie bardzo dobre rozwiązanie. A tam mamy niszczyciela, który przy okazji przypomina lodówkę. Ale to już moje spostrzeżenie.
No, no już go nie ma. trzysta pięćdziesiąt zdrowia od razu poszło. A tam mamy Matildę, do której i tak chyba nie dostrzelimy. Oj, przepraszam, odbija mi się. Odbija mi też przy okazji.
Pocisk zrykoszetował.
Aha.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. W dziesiątkę.
Bardzo ładnie.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Tym go nie pokonamy.
O, come on.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dobrze, jeszcze jeden strzał. Nawet nie musiałem. I tutaj jest K V jeden, bardzo mocny czołg, z którym na pewno nie będę chciał się zmierzyć. Przynajmniej nie samotnie, ponieważ on samemu może mnie wybić bez problemu. Zresztą wraz z drużyną może mnie wybić, więc co to za problem. Ale to tej mogę spróbować coś przycelować.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Zawsze trochę obrażeń zadam. Chociaż znowu jakiegoś bardzo dobrego działa z tego co widzę tutaj nie mam. Ale nie, z tą K V jeden nie będę zadzierał. Tam jest w ogóle artyleria. I tam sporo przeciwników się gromadzi. Nie wystarczyło. Znowu mi brakuje słowa. Znowu nie mogę się wysłowić. E, przydałoby się, o tak. Przydałoby się ich tam stamtąd zabrać. Oczyścić i w ogóle. Chociaż chyba ktoś, mam nadzieję, że to nie jest A F K. W ogóle to jest ta... A, dobra, to jest artyleria. Więc o czym ja tu mówię? Mam nadzieję, że mnie nie zniszczą zbyt szybko. Chociaż też tu zbliża się piąty tier. Trzeba do tego trochę strategicznie podejść i nie wjechać na pałę. A tamci na szczęście są jeszcze daleko. Ale ten nie jest jakoś bardzo o, daleko.
To musiał poczuć. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Właśnie zniszczył nam gąsienicę.
Pocisk zrykoszetował. Gąsienica zerwana.
I nawet nie możemy go przebić.
Zrykoszetował! Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Naprawiliśmy gąsienicę.
Dobra.
Jedziemy dalej. Weszło jak w masło. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Okej. Już się bałem, że nas zniszczy, ale nie. Nie mogłem wycelować w dobre miejsce, w jakiś weak spot. Ten już leży. <clears throat> A nasi przejmują bazę przeciwnika i został zresztą jeden z przeciwnik na mapie. Także to już będzie stuprocentowa wygrana. Ha, znowu dwie wygrane, bardzo ciekawe.
Przy okazji nowym czołgiem. Bardzo e, fajnie gra mi się właśnie japońskimi czołgami średnimi, lekkimi, bo to jest chyba czołg średni, z tego co się orientuję. Zresztą zaraz zobaczę dokładnie, żeby nie walnąć farmazona. Tak, czy jest czołg średni, dobrze mówiłem. I przy okazji oznaka mistrzowska trzeciej klasy. No i dobrze, na tym czołgu też mam tysiąc doświadczenia. Będę je mógł w jakiś sposób wykorzystać do ulepszeń. Aczkolwiek nie będę teraz tracił także wolnego doświadczenia. No ale cóż, żeby tutaj już nie przedłużać, dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.